Pierwsze serce na nakrętki w gminie Cisek stanęło w Łanach. Przez dwa tygodnie udało się już kilkukrotnie zapełnić stelaż po brzegi. Cel jest szczytny. Mieszkańcy chętnie włączyli się do akcji.
Wiadomo, samo leczenie i rehabilitacja są bardzo, bardzo kosztowne, no i w ten sposób chcemy pomóc, bo te nakrętki będą sprzedawane, no i wiadomo, pieniądze będą przekazywane temu dziecku. Chcieliśmy to jakoś rozgłośnić, ogłoszenie u księdza, no i oczywiście portale społecznościowe jak Facebook. I tu akurat zyskał bardzo wielką popularność. Otrzymaliśmy tyle dobroci i tyle pozytywów, że w końcu super, fajnie, cieszymy się i tak dalej, że naprawdę ludzie są mega, mega zadowoleni, że w końcu takie jedno serce, bo to jest pierwsze serce w gminie Cisek, które się pojawiło. Mam nadzieję, że nie ostatnie, że kolejne sołectwa pójdą w nasze ślady i będą stawiać takie serducha w swoich sołectwach.
Środki sołeckie zaoszczędzone w czasie pandemii można było częściowo wykorzystać na serce, które daje nadzieję. Zebrane nakrętki przekazywane są na wskazany cel charytatywny, tu konkretnie dla Henia, chorego na mukowiscydozę.
Tego chłopczyka właśnie też y, nasz znajomy y, z Rady Sołeckiej zna, więc pierwsze co chcielibyśmy pomóc tym, kogo znamy, prawda? Tutaj akurat w okolicy, no nikt akurat nie przyszedł do nas z taką, z taką pomocą i z ofertą, że y, czy byśmy go wsparli. I zgłosił się ten ojciec danego, właśnie ojciec tego Henia i właśnie jemu teraz pomagamy.
Zainteresowanie zbiórką jest ogromne. W krótkim czasie trzeba było opróżniać serce nawet kilka razy. To cieszy, bo akcja nabrała tempa.
Już poszły cztery worki dobrej, także w każdym worku gdzieś było po dziesięć kilo, chyba gdzieś czterdzieści pięćdziesiąt kilo, nie ważyliśmy tego, ale za tydzień taką ilość to jest naprawdę już dosyć dużo. A po co to wrzucać do śmietników, skoro to nic nie kosztuje, a można to po prostu przeznaczyć dla osób, które na pewno potrzebują tej pomocy.
Każdy chętny i potrzebujący pomocy może zgłosić się do Rady Sołeckiej i sołtysa Łan. Nakrętki mają moc. Każdy, zbierając je, przekazuje swoją małą cegiełkę. Później są one sprzedawane przez osoby potrzebujące i służą opiece medycznej oraz rehabilitacji.